Do Warszawy przyjeżdża rocznie prawie 10 milionów osób. Z lotniska można łatwo i wygodnie dojechać do centrum. Dzięki mobilnym aplikacjom kupimy bilet i sprawdzimy rozkład jazdy. Korzystając z transportu publicznego w zaledwie 20 minut można znaleźć się w sercu stolicy. Warszawę wyróżnia jeden z najnowocześniejszych w Europie systemów komunikacji miejskiej. Korzysta z niego 75% mieszkańców aglomeracji warszawskiej. Bardzo popularnym środkiem transportu są także rowery. Miejski system wypożyczalni Veturilo i 480 km rowerowej infrastruktury czekają na wszystkich chętnych. Z jednego końca miasta na drugi można przejechać wzdłuż lewego brzegu Wisły, odwiedzając po drodze muzea, parki czy nadwiślańskie kawiarnie. Ponad 350 rozmieszczonych na terenie Warszawy hotspotów sprawia, że darmowy internet dostępny jest w najbardziej popularnych wśród warszawiaków i turystów punktach miasta. Naturalne dziedzictwo jest niezwykłym walorem Warszawy. 40% powierzchni miasta to tereny zielone. Zieleń miejską kształtujemy z myślą o mieszkańcach i ich potrzebach, dlatego w naszym mieście każdy może posadzić drzewo. Pomaga w tym aplikacja Milion Drzew. W ostatnich latach posadziliśmy już blisko 300 tysięcy drzew. Warszawa 19115 to nowoczesne centrum komunikacji z mieszkańcami. Poprzez aplikację mobilną, portal i telefon mieszkańcy mogą zgłosić każdy problem w mieście, jak wyciek wody, połamane drzewo czy uszkodzony chodnik. Mogą także uzyskać pełną informację o procedurach urzędowych, usługach i miejskich wydarzeniach. Centrum jest dostępne całą dobę przez 7 dni w tygodniu. Pozyskiwane dane stanowią cenne źródło przy podejmowaniu decyzji przez władze miasta. Woda dostarczana warszawskimi wodociągami nadaje się do picia prosto z kranu, a zmodernizowane zakłady uzdatniające dbają o jej smak i zapach. W nowoczesnym Centrum Bezpieczeństwa współpracują ze sobą funkcjonariusze służb mundurowych i miejskich, którzy na co dzień czuwają nad bezpieczeństwem mieszkańców. To tu odbierane są zgłoszenia z numeru alarmowego 112. Warszawiacy sami decydują, na co przeznaczone zostaną ich podatki. Dzięki budżetowi partycypacyjnemu zrealizowano już ponad 1000 projektów zgłoszonych przez mieszkańców. Najczęściej wybierają plenerowe siłownie, ścieżki rowerowe, bezpieczne przejścia dla pieszych czy place zabaw.
Centrum Kreatywności Targowa to jedna z wielu inwestycji dla sektora kreatywnego. Działania wspierające przedsiębiorczość stanowią podstawę rozwoju gospodarczego Warszawy. Tuż obok Londynu czy Sydney Warszawa znajduje się wśród 10 najlepszych miast dla startupów. Taka właśnie jest WARSZAWA. Smart City.